Dzień dobry. W dzisiejszej lekcji poznamy kolejną formę czasowników, która tak jakby nazywa się mashou. Mashou. Generalnie tak ta forma się nazywa, no bo taką będzie miała końcówkę. Tak będziemy odmieniać ten czasownik i to będzie wersja w, w języku formalnym, a w języku potocznym ta końcówka będzie brzmiała jo, jo, jo. Chociaż w języku potocznym nie zawsze to będzie brzmiało jo, będzie się to troszkę inaczej też odmieniało z innymi, z różnymi czasownikami, no ale omówimy to za chwilę. I co dokładnie będzie oznaczała ta końcówka mashou? Będzie to stosowane, kiedy chcemy komuś coś zaproponować albo jakąś sugestię poddać, prawda? To będzie takie główne użycie tej formy. I czasami w sumie ta forma też jest używana jako tryb rozkazujący. W sumie można to nazwać też komendą. To już jak to nazwiecie, to już wszystko jedno. Generalnie częściej jest chyba to używane, jeśli chodzi o propozycje oraz sugestie. W sumie ta forma mashou, szczerze mówiąc, nie za dobrze się to tłumaczy na język polski. Myślę, że takim dobrym porównaniem będzie znowu porównanie do języka angielskiego. Jeśli znacie angielski, to, to bardzo dobrym porównaniem będzie ta forma w języku angielskim let's. Let's do something, let's go somewhere, prawda? Czyli zróbmy coś, chodźmy gdzieś, prawda? Tego typu rzeczy. Osobiście uważam, że na język polski troszkę dziwnie się to tłumaczy. W języku polskim w sumie takie rzeczy nie są zbyt często używane, no ale w języku japońskim jest to dość często używane, więc musimy to poznać dzisiaj. Więc jak stworzyć taką formę mashou? W języku formalnym jest to w sumie bardzo, bardzo proste. Kiedy mamy czasownik na przykład tabemas, czyli jeść, oczywiście to jest w języku formalnym, no bo na końcu mamy mas i aby stworzyć z tego tą formę mashou, wystarczy mas zamienić na mashou. I już mamy gotową formę mashou. Cała ta forma będzie brzmiała tabemashou, tabemashou. Czyli będzie to znaczyło coś w stylu jedzmy, jedzmy. Albo jeśli będziemy traktować to jako ten tryb rozkazujący, no to również może to oznaczać coś w stylu jedz, jedz. Kolejny czasownik przykładowy mimas, czyli oglądać, widzieć. Wystarczy zamienić mas na mashou i wychodzi z tego mimashou, mimashou, czyli oglądajmy, oglądajmy. Kolejny czasownik nomimas, czyli pić i forma mashou będzie brzmiała nomimashou, nomimashou, czyli pijmy, pijmy. I mamy tutaj w sumie nowy czasownik, chyba jeszcze tego nie znacie, Aimas, aimas. Forma mashou będzie brzmiała aimashou, aimashou. Podstawowa forma tego czasownika brzmi au, au. W sumie troszkę śmieszne, prawda? Bo <laughs> mówimy po prostu au. No a wersja mas brzmi aimas i ten czasownik oznacza coś w stylu spotkać się, spotkać się. Tak więc, tak jak mówiłem, ta konwersja na tą formę mashou jest bardzo prosta w języku formalnym. Wystarczy, że oczywiście zamienimy tą końcówkę mas. Także przejdźmy może teraz do języka potocznego. Więc w języku potocznym ta końcówka brzmi yo i to w sumie będzie zależało też, w której grupie czasowników będą te czasowniki, prawda? Bo tak jak wiemy, są tak jakby dwie grupy. Tutaj mamy tą pierwszą grupę, która kończy się na końcówki iru oraz eru i odmiana tej grupy jest w sumie bardzo prosta, bo wystarczy usunąć ru i zamienić to na yo. Także to jest też dość proste. Czasownik taberu, czyli jeść, zamienimy na tabeyo, tabeyo. Czyli to również będzie znaczyło jedzmy, jedzmy. Czasownik miru, czyli patrzeć, oglądać, będzie brzmiał miyo, miyo. No i ta e, druga grupa, która nie kończy się na iru oraz eru, czyli te pozostałe, czyli te pozostałe czasowniki, będą troszkę inaczej się odmieniać. Czasownik przykładowy iku, czyli iść, będzie, będziemy zamieniać na iko, iko. Także, tak jak mówiłem wcześniej, nie mamy już tutaj yo, tylko mamy inną końcówkę, mamy tutaj ko, ko. Także jak to będzie powstawało w tej drugiej grupie? No więc w tym czasowniku iku na samym końcu mamy ku, prawda? I tak jakby można sobie wspomóc to tym alfabetem hiraganą, tą pierwszą linijką. Także mamy tutaj wypisane A, I, U, E, O, czyli tą pierwszą linijkę hiragany. Kiedy mamy na końcu Q w czasowniku, to tak jakby to Q byłoby przypasowane do tego U, prawda? Byłoby tutaj Q. Jakbyśmy tą linijkę z K tutaj wypisali, to by było, to by było K, Ki, Ku, Ke, Ko. To by była ta kolumna z literą K, prawda? Także w tym wypadku to Q byłoby tutaj, prawda? I musielibyśmy to Q zamienić na tą linijkę ostatnią, czyli to by było Ko, Ko, Q zamieniamy na to Ko oraz musimy jeszcze na końcu dodać U. Także taka mniej więcej wyszłaby formułka z tego. No i ten czasownik brzmiałby w tej formie iko, iko. W kolejnym czasowniku również miałoby to zastosowanie. Czasownik nomu, czyli pić, wychodziłoby z tego nomo, nomo. Także w tym przypadku mielibyśmy tutaj tą końcówkę mu, to również tutaj byłoby w tej środkowej linijce, prawda?
I musielibyśmy to mu zamienić tak jakby na, na mo, prawda? Bo, bo to mo byłoby w tej ostatniej linijce tak jakby. To mu zamieniamy na mo i jeszcze dodajemy u na samym końcu. Więc wyszłoby z tego no mo, no mo. No i mamy jeszcze ostatni czasownik ao, czyli ten czasownik, który przed chwilą poznaliśmy. Jest to czasownik, który oznacza spotkać się. No i w tym przypadku na końcu mamy samo u, więc to u byłoby po prostu w tej podstawowej kolumnie A, I, U, E, O i wystarczyłoby, że zamienilibyśmy to u na ostatnie o, czyli na samym dole, więc to u zamieniamy na o i jeszcze musimy dodać u. Także wyszłoby z tego ao, ao. W sumie to nawet troszkę ciężko jest przeczytać, bo mamy tutaj same samogłoski, więc może to być w sumie ciężkie do przeczytania, no ale taki czasownik w tej formie mashou brzmiałby ao w języku potocznym oczywiście. I to by znaczyło coś w stylu spotkajmy się, spotkajmy się. Także muszę wspomnieć jeszcze o tych dwóch czasownikach, które są wyjątkami, czyli o suru oraz kuru. Czasownik suru, czyli robić. Forma mashou w języku potocznym brzmi shiyo, shiyo. Oraz czasownik kuru, który oznacza przybyć albo przyjechać, przyjść. Ta forma będzie brzmiała koyo, koyo, czyli przyjdźmy, przyjdźmy. Shiyo to by oznaczało coś w stylu zróbmy, zróbmy oczywiście. Tak więc na sam koniec mam dla Was kilka zdań przykładowych. Goji ni aimashou. Goji ni aimashou. Tak więc e, mamy tutaj ten czasownik e, aimas w formie mashou, czyli aimashou będzie generalnie znaczyło spotkajmy się. Goji ni będzie to oznaczało o godzinie piątej. Ji oznacza to godzinę, a partykuła ni w tym przypadku oznacza, że o godzinie którejś będziemy tam coś robić, prawda? Czyli w tym przypadku będziemy się spotykać. Spotkajmy się o godzinie piątej. Kolejne zdanie. Koen de aimashou ka? Czyli to w sumie jest pytanie, bo na końcu mamy tą partykułę pytającą ka. Koen. Chyba już poznaliśmy to słowo w poprzednich lekcjach. Jest to park publiczny. Mamy partykułę d, która w tym miejscu będzie oznaczała e, miejsce, w którym będziemy coś robić, czyli będzie to ten nasz park publiczny. Co będziemy w tym parku publicznym robić? Oczywiście będziemy aimashou, czyli spotykać się. No i e, oczywiście to jest pytanie, czyli w tym momencie to całe zdanie będzie brzmiało coś w stylu e, może spotkamy się w parku, może spotkamy się w parku, czyli to jest takie pytanie e, o tą propozycję, prawda? Również w ten sposób możemy proponować komuś różne rzeczy. I kolejne zdanie. Umi de Oyogi mashou ka? Umi to jest e, morze albo ocean. De to również mamy partykułę i w tym przypadku ta partykuła de będzie trochę traktowana jako, która określa narzędzie, którego będziemy używać, a tym narzędziem w tym przypadku będzie nasz ocean, w którym chcemy oyogi mashou. Oyogi mashou. Nie wiem, czy pamiętacie, ale mieliśmy już taki czasownik oyogu. To będzie znaczyło pływać. Wersja mas brzmi oyogimas, więc wersja mashou będzie brzmiała oyogi mashou, oyogi mashou. No i oczywiście na końcu mamy partykułę pytającą, bo również w tym zdaniu pytamy kogoś, czy chce popływać w oceanie. Więc to całe zdanie będzie po prostu propozycją. Może popływamy w oceanie, może popływamy w morzu. No i na końcu mam przykład tego trybu rozkazującego. Bangohan o tabeyo. Bangohan o tabeyo. Bangohan jest to obiad. Partykuła o oznacza, że coś robimy z tym obiadem. Co robimy? Tabeyo, tabeyo. Czyli będzie to, czyli będzie to język potoczny, bo mamy na końcu yo. Zamieniliśmy czasownik taberu, czyli jeść, na tą wersję mashou w języku potocznym, czyli wychodzi z tego tabeyo. I w tym przypadku będziemy to traktować właśnie troszkę jak, jak tryb rozkazujący, taką komendę. Będzie to oznaczało po prostu zjedz obiad, zjedz obiad. Bangohan o tabeyo, bangohan o tabeyo. Bo również moglibyśmy powiedzieć bangohan o tabete, bangohan o tabete. I to również byłby taki trochę tryb rozkazujący. Także to tyle ode mnie na dziś. Myślę, że ta lekcja aż tak skomplikowana nie była. Ta forma mashou jest dość często używana w języku japońskim, więc myślę, że to będzie bardzo przydatne dla Was. Gdybyście czegoś nie rozumieli, oczywiście możecie pytać w komentarzach. Jeśli tylko będę mógł, postaram się odpowiedzieć. To tyle na teraz. Dzięki za uwagę i zobaczymy się już w kolejnej lekcji. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa.